Hej, cześć, siemanko, witam was w pierwszym odcinku Speedway Challenge dwa tysiące dwadzieścia e, kariera. E, oczywiście kariera klubu, mm, czyli liga, inaczej mówiąc, trochę się zaplątałem, bo jakby robię to tak na spontanie. E, więc tak, pewnie w tytule widzicie, że e, jedziemy Wittstockiem, czyli klikamy utwórz, Liga e, Polska, druga liga żużlowa. Ogólnie dla tych osób, co jeszcze nie wiedzą, doszedł taki update, że e, mamy pierwszą ligę, czyli to jest Ekstraliga, e-Winner pierwsza liga, czyli jakby jest już to sponsorowane, i druga liga żużlowa. My bierzemy drugą ligę żużlową, bierzemy y, Wittstock, jakoś inaczej się to wymawia, ale ja nie wiem jak. Klikamy Wittstock. Poziom jazdy, hmm, chyba zostawimy na razie tak, jak to jest. E, na normalu potem możemy, jak zakończymy tą serię, to możemy zrobić sobie wszystko na ultra hard i zagramy wtedy może Poznaniem albo kimś takim. E, więc tak, zaczynamy. Tak aktualnie to wygląda. Dostaliśmy milion dwieście sześć tysięcy na sam start, co nie jest sporą ilością pieniędzy. Czyli zapoznaj się z menu i naciśnij przycisk, przycisk z ikoną motocykla w prawym dolnym rogu, gdy będziesz gotowy na rozpoczęcie przygody. No to klikamy. Okno transferowe zostało otwarte do dwa tysiące dwudziestego zero pierwszego dziewiętnastego. No to mamy trochę dni. Zobaczmy sobie na skład. Marcin Kościelski, Dominik Sumer, Tobias Brasch, Andrzej Tessman, Renat Gafurow. To jest zawodnik chyba Ekstraligi lub ktoś taki. Ben Stern i Lukas Hagwina. Dobra. Jak wyglądają juniory? Ben Strauss, Lukas Hagwina. Czyli to są juniorzy. Dobra, mamy czterdzieści dziewięć procent klubu, siły klubu. Czyli to nie jest za dużo. Myślę, że możemy sobie na początek kupić jakiegoś taniego zawodnika. Dominik Sommer, on tu nie wygląda za dobrze. To jest Denek Lobuch. I on nie jest w składzie, ale zobaczmy w transferach. E, tak, teraz jest e, jakby początek sezonu, więc nie możemy jeszcze zakupić e, zawodnika na przykład takiego jakby Macieja Janowskiego, bo jest związany z innym klubem. Dopiero na koniec sezonu, ale i tak raczej nie kup-, będziemy kupować na razie żadnych takich wysokich zawodników, nie wiem, Dudek, Zagara, Max Afryka. Weźmiemy sobie bez klubu. Dobra, i tak mamy Martin Smoliński.
Grey Shape. Oczywiście też musimy patrzeć na... O, Luke Becker tu jest jeszcze do kupienia. Musimy patrzeć oczywiście na e, nasz, nasz tutaj e, budżet, bo nie mamy za wysokiego. Mm, myślę, że możemy sobie na sam start kupić Martina Smolińskiego. E, on nie ma zespołu, więc możemy go sobie kupić za sto tysięcy. Mm, stawka za punkt, bonus za zwycięstwo. E, dobra, zobaczymy. Jak będziemy spadać w dół z pieniędzmi, to wtedy go zdejmiemy. E, myślę, że e, na razie to będzie tyle mm, z naszych tutaj kupnów. E, zobaczmy sobie jakiegoś juniora bez klubu. Luke Becker, jakiś taki osiemnastolatek. Jonas Sundkam, nie. A, a, a. Nie ma tutaj żadnych takich dobrych juniorów jak na razie. Sergiej Saratenko. Tarasienko to też tak wygląda. Paweł Galuta. <laughs> No dobra. Mm. Oleg Stigow. Stigów. To nie ma takich dobrych juniorów jeszcze. Są tutaj tacy najsłabsi. Najsłabszy jest Paweł Hukar. No dobra, pojedziemy. E, zaakceptował ofertę kontraktu, e, więc co, może go wstawimy za e, tego zawodnika. I na razie wygląda tak. Już się trochę polepszyło. No, zobaczymy. Mm, oczywiście zapisujemy i lecimy chyba mecz towarzyski, tak. Jedziemy z Poznaniem, czyli zawodnikami, z którymi będziemy się również ścigać na torze. Kogo mamy na rezerwie? Mamy. A, tu są juniorzy, nie mamy rezerwowych jeszcze. Ale tak, myślę, że na samym początku będziemy sobie mogli pojechać em, tym zawodnikiem, Bruce. Wiem, że kaleczę nazwy tych zawodników, ale e, to jest Wittstock, więc nie znam tego klubu za, do, za dobrze. No i zobaczymy. Poszli, jak na razie to jest mecz towarzyski, więc nie musimy się starać, ale dobrze by było, jakbyśmy się pokazali jak z najlepszej strony, e, oczywiście klubem. No i jak na razie widzimy, że poznanianie nam bardzo mocno uciekają, ale już Brusch stara się. Oczywiście my jedziemy Bruschem, więc staramy już powoli ich nadgonić, ale to nie jest tak łatwo. Kościelski niestety jest bardzo, ale to bardzo daleko w tyle.
No, czy może wyszarpiemy tutaj chociaż te dwa punkty teraz dość ostrą piką. Blokujemy i no jak to wygląda, wchodzi jeszcze raz. No i mamy mm, dwa punkty jak na razie, tylko musimy je utrzymać je. Oj, no i właśnie to jest to, że e, postanowił mnie wypchnąć mm, zawodnik z Poznania. Dobra, myślę, że teraz możemy sobie pojechać juniorami. Ci juniorzy mogą być bardzo, ale to bardzo słabi. Więc ja myślę, że możemy sobie pojechać Stern. Nie znam tych zawodników. W przyszłości mam nadzieję, że kupimy sobie jakiś też zagranicznych juniorów, bo nie możemy polskich, bo ten klub jest, jak każdy wie, niemiecki. A przepisy są takie, że e, niemiecki klub to musi być też junior tej samej narodowości co klub. No i jak widzimy, że teraz jak na razie jest e, teraz pięć do jednego, mm, czyli po tym biegu, jeśli do, w ogóle trzy do trzech jest, czyli tam jak zrezygnowałem z wyścigu, to nadrobił jakimś cudem Kościelski, ale no dobra. Więc teraz po tym biegu, jeśli go zwyciężymy, to będziemy wygrywać z Poznaniem. Co będzie to bardzo dobrym, bardzo dobra na nasz korzyść. Co prawda to jest tylko mecz towarzyski, więc tutaj totalnie bez stresu jedziemy. Mogą nawet się zawodnicy pojeździć po zero punktów, bo i tak nie dostaną wypłaty za te zawody. No teraz jeszcze ależ tam podłużej się napędza junior. No junior robi bardzo dobrą robotę, może będę go tam czasami zmieniał za jakichś zawodników, no ale już się kończy ten bieg, mamy cztery do dwóch, co daje zwycięstwo jak na razie na korzyść naszego klubu. E, dobra, mamy Gafurowa i Smolińskiego, więc to jest bardzo dobra mm, para. Pojedziemy Gafurowym. A w przeciwnym teamie Porsing oraz Morris. Nie wiem, co to są za zawodnicy. No. Mm, teraz Smoliński tam po krawężniku. No i już mamy pięć do jednego dla Wittstocku. No jeśli tak będziemy jeździć w lidze, no to możemy nawet pomyśleć o wejściu do e-winneru pierwszej ligi. Jeśli byśmy się tak starali. Oczywiście jeszcze nas czeka bodajże mecz towarzyski z drużyną z P G Ekstraligi. Eee, więc może być tam już trochę ciężej, jakby nie patrząc. W końcu jesteśmy zawodnikiem z drugiej ligi żużlowej, więc nie możemy jakby liczyć na to, że pokonamy Gorzów albo Leszno. Wiadomo. Teraz na pikę jeszcze, ale bardzo ostro, no i tam po płocie gdzieś tam śmiga.
Nasz kolega z pary. Jeszcze my tutaj Gafurowem dociągniemy. No troszkę uderzyliśmy w płot tak bardzo mocno i Gafurow jeszcze na tych ostatnich metrach. Tak, wyścigamy Gafurowa, więc Smoliński trzy, e, przepraszam, wyścigamy oczywiście Morisa. Um, Smoliński trzy, zero Renat Gafurow, jeden Nick Morris oraz zero Nik Nikolas, Niklas Porsi. Bieg czwarty, który zakończy nam naszą dzisiaj mm, pierwszą serię, to jest Tesman oraz Steren z naszego klubu, a za nami to jest Walendowski oraz Suchecki. Oczywiście musi być jeden junior z naszego drużyny, z naszej drużyny oraz przeciwnej. No zaraz zobaczymy, jak to się pokaże. Poszli. No i zawodnicy z Wittstocka jak najlepiej ze startu wyszli. No kurde, tak patrząc na ten mecz towarzyski, a P S Ż Poznań w końcu jest też w drugiej lidze, no to może będziemy nawet skutkować o pokonanie ich. Chociaż teraz jeszcze na trzy do trzech może, e, ale nie, już tutaj junior oraz doświadczony zawodnik będą się starać e, wyprzedzić e, naszego przeciwnika. My tutaj tym juniorem <clears throat> gdzieś postaramy się po bandzie. E, ależ teraz tam jakby w pikę, no i brawo. Teraz blokujemy wypadek i kto zostaje wykluczony? Wykluczony zostaje Suchecki. <clears throat> No taka dziwna troszkę tam yy, ta jakby ta decyzja sędziego oczywiście. No ale yy, co możemy powiedzieć? To, to jest sędzia, nie możemy się z nim kłócić. E, dobra. Więc pojedziemy jeszcze raz e, z juniorem. Oj, coś e, tutaj jakiś nie wiadomo czemu nie chciało mi e, ruszyć. Dobra, Brusk. Pojedziemy nim jeszcze raz. Miśkowiak, Brusk, Porsing, Tesman, Tesmana. Wittstock ma piętnaście punktów, więc to jest dość sporo. Jak wiemy, w prawdziwym życiu Wittstockowi nie idzie aż tak dobrze, ale jakoś mnie to nie smuci, bo ja sam za, mm, w drugiej lidze jestem za Krosnem. No i teraz widzimy, troszkę się tam zakopaliśmy mm, przy płocie, ale już chodzimy zawodnikami z Poznania przed koło, chociaż teraz bardzo duża e, walka idzie pomiędzy nami a zawodnikami z Poznania.
Jeszcze tam Tesmana stara się wywalczyć ten jeden punkt, a my sami musimy patrzeć, czy nam nie odbierze przypadkiem tych trzech punktów, które są jak na razie ważne w tym spotkaniu. Teraz zamykamy takim dość ostrym atakiem. Tesmana czy tam wywalczy punkt, już chyba raczej nie jest bardzo, ale to bardzo daleko. Jeszcze tutaj musimy przyblokować. Bieg się kończy trzy do trzech. No jak na razie wygląda na to, że Wittstock nawet nie myśli o porażce. Siedmiopunktowa przewaga. Teraz jeszcze w dodatku pojedzie najlepsza para z Wittstocka. Pojedziemy sobie... A nie, to nie jest najlepsza para. Pojedziemy sobie Kościelskim. Obydwu mają trzy punkty. Zaraz zobaczymy. Poszli i widzimy, że już Smoliński jedzie na pierwszej pozycji. My jeszcze tym Kościelskim tutaj gdzieś po krawężniku i znowu kolejne pięć do jednego dla e, Wittstocka. Ale teraz już e, straciliśmy tą pozycję. Już wchodzimy na pikę. Ale jeszcze tam Smoliński zagrożony jest. No, cztery do dwóch, lecz może być pięć do jednego lub trzy do trzech. Teraz tam zahaczyliśmy o jakby koło przednie zawodnika z Poznania. I już teraz tym niesamowitym atakiem postanowiliśmy wjechać zawodnikowi z Poznania na pięć do jednego, chociaż jest szalenie, ale to szalenie szybki. Lecz my teraz już w krawężnik, lecz teraz nie odpuszcza i wyprzedza nas na tych ostatnich metrach, lecz jeszcze tutaj jakaś walka w krawężnik, czy obronimy? I tak, obroniliśmy. Smoliński trzy, Kościelski dwa, jeden Morris i zero z Mateusz Lut, który bardzo, ale to bardzo stracił na dystansie. E, dobra, myślę, że sobie pominiemy ten mecz do dziesiątego biegu. Ok, jest dziesiąty bieg. Stern, Gafurow. Pojedziemy sobie Sternem. A w przeciwnym teamie Miśkowiak i Wolbert. No, Miśkowiak taki godny rywal, można by to powiedzieć. Ale zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. E, Poszli i widzimy, że teraz poznanianie najlepiej z tego startu. Lecz my tutaj będziemy starać się z tym Sternem nie odpuszczać, chociaż... Oj, przepraszam. Chociaż teraz tym yy, ostatnim tym atakiem wejść na, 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 na tutaj pikę jakąś. Czy coś teraz blokujemy? Oj, tam mogło dojść do poważnego wypadku, lecz teraz jeśli nam e, pomożemy naszemu zawodniku, przy, pomocnikowi z pary, to e, wyjdziemy na trzy do trzech, czyli będzie remis w tym spotkaniu.
W tym biegu, nie spotkaniu. No i teraz po prostu musimy jechać do przodu, żeby nas tutaj nie dogonił um, zawodnik z przeciwnego klubu. I do tych ostatnich metrów walczył, ale chyba obroniliśmy ten jeden punkt. Tak, obroniliśmy. Myślę, że e, możemy sobie jakby pominąć już te zawody, jeśli nic się złego nie będzie działo. Dobra. pięć do jednego i wygrywamy jednym punktem z P S Ż Poznań. Ok, kolejny mecz towarzyski, teraz to jest Rzeszow-, Rzeszowskie Towarzystwo Żużlowe, czyli R Z T Ż, R Z T Ż, coś takiego. Tak, myślę, że możemy sobie posymulować, bo każdy chyba chce zobaczyć, jak wygląda e, mecz ligi. Ok, Liga Juniorów nas kompletnie, ale to kompletnie nie interesuje, siedemnaście punktów. Oj, wyszli, wyszłem przez przypadek. Okej, Paul Mayer zdał egzamin na licencję, podpisał swój pierwszy kontrakt z twoim zespołem. Mm, zobaczmy, na ile on jest silny. Ma on trzydzieści pięć oceny ogólnej. No, może kiedyś go wpuścimy do głównego składu nawet. Mm. Zobaczmy sobie. Dobra, no możemy go wpuścić tutaj. Niech sobie będzie starał pojeździć. Niech uczy się jeździć, oczywiście w lidze. Okej, okay. Druga liga żużlowa, runda pierwsza. Jedziemy z Poznaniem. Mamy dokładnie ten sam e, overall jakby drużyny. No, mecz przeszło sześćset dwadzieścia osiem osób, co jest bardzo mało. Mm. Więc co? Możemy pojechać. E, tor jest twardy. Próba toru damy objechać może Ben Stronu. Dobra, bieg pierwszy pojedziemy sobie bruskiem. Niech Kościelski się uczy. Oczywiście stadion jest wzięty z Kumli, jakby ktoś nie zauważył. I zobaczymy. Bieg pierwszy. Jak na razie mm, dla Poznania, chociaż już wchodzimy na pierwszą pozycję. E, naszym zawodnikiem z Wittstocka. Dan Kościelski stara się e, utrzym-, no nie utrzymać, ale dogonić się tego zawodnika, co jedzie na miejscu trzecim. Teraz tam troszkę no, był już kontakt, lecz to tylko, ale to tylko na moment. E, teraz chyba ten bieg już się zakończy na trzy do trzech e, po biegu pierwszym. No za ciekawe to nie jest.
Lecz może w następnym biegu juniorskim, czyli ta mocna para juniorska, co na meczu towarzyskim nam pokazała bardzo silną tę stronę, może tym razem również zwyciężą. No, bieg się zakończył do trzy do trzech. Teraz pojedziemy e, jakimś juniorem. Myślę, że możemy pojechać Sternem. Sternem, tak dobrze mówię. Jest on to bardzo dobry zawodnik, więc nie widzę żadnego zakazu, żeby nim pojechać. Klikamy spację oczywiście. I Hagwinę, Walende, Walendewski, Stern, Lód i zobaczymy. Poszli. Yy, oj, tam niestety wsadziliśmy naszego rywala w płot i co nam daje pięć do jednego. Ale teraz już na trzy do trzech, chociaż napędzamy się i nasz kumpel z pary postanowił też pojechać tą samą ścieżką i wychodzi to pięć do jednego, czyli będziemy mieli jak na razie zwycięstwo w tym pierwszym meczu, co daje nam jakieś tam parę punktów w drugiej lidze żużlowej. No bardzo ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że utrzyma to tam nasz kumpel z pary. A właśnie, jeśli byście chcieli e, karierę zawodnika, a nie tylko klubu, no to możecie śmiało zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, e, co będzie to skutkowało tym, że nagram tą karierę zawodnika, bo jest bardzo ona przyjemna, a bieg się zakończa pięć do jednego dla Wittstocku i daje nam to zwycięstwo z Poznaniem osiem do czterech. Bieg trzeci, Te, Tesmana Gafurow. Mm, pojedziemy sobie Tesmaną. Dobra, postaramy się teraz ten pierwszy łuk wjechać w krawężnik. I zobaczymy, poszli. No niestety pięć do jednego jak na razie dla Poznania, czyli to chyba wyjdzie remis dla obydwu drużyn, lecz teraz już na trzy do trzech i na cztery do dwóch. Może zaraz będzie na pięć do jednego, nożyce w zawodnika Tesmana i mamy pięć do jednego, lecz tak łatwo nie odpuści. Yy, jeszcze my musimy tutaj się starać, żeby nie odpuścić. Nie wiem, czy my przypadkiem nie jedziemy Tesmaną albo Gafurowem, się pogubiłem i na razie cztery do dwóch. Na razie tak odstąpili, więc chyba tak to zostanie. cztery do dwóch w tym biegu. Ostatnie okrążenie. Yy, musimy jeszcze uciekać jak najszybciej. Ostatni łuk i wchodzimy i mamy cztery do dwóch, czyli kolejne zwycięstwo dla naszego klubu. Tam defekt chyba z tego co widziałem Zbigniewa Sucheckiego. dwanaście do sześciu. Teraz bieg czwarty. A pojedziemy sobie jak zawsze juniorem. Smoliński chyba sobie da radę samemu. Okej.
Zaraz zobaczymy. I poszli. No junior jak najlepiej oczywiście ze startu. No akurat co muszę powiedzieć, to że mamy bardzo silnych tych juniorów, nie patrząc, bo są bardzo szybcy. Mam nadzieję, że nie będziemy na nich za dużo kasy wydawać. Może kiedyś w przyszłości ściągniemy Bartosza Zmarzlika albo e, może Jarosława Hampela albo Maćka Janowskiego. Nie wiem, ale mamy teraz pięć do jednego, więc to już daje nam bardzo, ale to bardzo dużą um, przewagę e, na razie. No jeśli tak będziemy z każdym klubem zwyciężać, no to śmiało możemy myśleć o e, pierwszej lidze, a małymi kroczkami może w ekstralidze, ale to raczej wątpię. Patrząc tak z prawdziwego punktu żużlowego, to Wittstock i Daugavpils nigdy nie będą w ekstralidze z tego względu, że jest to za, to są kluby zagraniczne. Daugavpils jest łotewski, z tego co wiem, a mm, Wittstock niemiecki. E, oczywiście Wittstock powstał tylko dlatego, żeby um, oczywiście e, pomóc drugiej lidze, bo druga liga upadała. Mm, z tego co wiem, za... Ależ teraz przepiękny atak. Z tego co wiem też, że zarobki w drugiej lidze na przykład takiemu juniorowi nie pozwalają za dużo. Żeby junior kupił sobie z drugiej ligi jakieś opony mm, takie w miarę dobre, co na przykład używa jak, nie wiem, Bartosz Zmarzlik albo taki Max Fricke, no to musi najeździć się parę ładnych meczy. A taki Zmarzlik za jeden bieg chyba by sobie mógł już postanowić kupić takie, takie opony. Ale no niestety. Na razie mamy zwycięstwo dziesięcioma punktami. Ale teraz cztery do dwóch się zakończy ten bieg. Miejmy nadzieję, nie spada nasz e, zawodnik, ale już wraca. Czy... I mamy. Mamy cztery do dwóch. W tym biegu dwadzieścia jeden do dziewięciu, Boże, ale masakra. Gafurow, Hagwinę. Pojedziemy sobie może Gafurowem, bo Gafurow ma mniej punktów niż Hagwinę, a Suchecki i Wolbert w przeciwnym teamie. A może na, jak będzie okno otwarte podczas sezonu, może akurat jakiś zawodnik z P G Ekstraligi nie będzie miał klubu, bo też się tak zdarza. Właśnie w taki sposób w S C dziewiętnaście ściągłem sobie Nilsa Christiana Iversena, co był mi bardzo dobry do Gniezna. I dzięki niemu weszłem do e, e, Ekstraligi Gniezna. A pewnie się zastanawiacie, czemu wybrałem Wittstock. Przecież mogłem sobie wybrać, e, nie wiem, taki, takie Gniezno albo Poznań. W końcu Poznań jest zaraz obok Wielkopolski. Mm, czyli taki mój sąsiad, by to można powiedzieć. Albo Rawicz jakiś, albo nie wiem, no. Z... Każdy inny klub. Odpowiedź jest jedna. Wittstock jest e, najsłabszym klubem w drugiej lidze, jak na tą chwilę. E, I po prostu jest to najtrudniejsza e, łyk szybko, S W S D. I jest to na razie najtrudniejszy wybór, że ja już w S C e, no, może dwadzieścia jeszcze nie, ale dziewiętnaście, osiemnaście oraz tam kiedyś była siedemnastka jeszcze, ale to tylko taki podklub, że menadżer klubu było. Zresztą mam każdą część na Steamie. Um, to umiem w to grać, więc dla mnie na przykład e, jazda Wittstockiem, takim zawodnikiem overall, nie wiem, trzydzieści cztery albo piętnaście nie robi mi żadnej różnicy. Na pewno bym mógł takim wyprzedzić takiego Bartka Zmarzlika albo Maćka Janowskiego, bo po prostu boty nie umią brać tej dobrej ścieżki. Na przykład jak tutaj w Wittstocku się ścigamy, to my bierzemy na przykład czasami krawężnik, który jest bardziej opcjonalny, a oni biorą dużą, albo na odwrót. Albo tak samo jak jest w Toruniu, że na drugim łuku możemy wejść po prostu w pikę, bo zostawiają nam miejsca. Tylko po prostu nie można się tego bać um, i tak się zwycięża. Teraz dokładnie z, o zwyciężeniu mowa, bo mamy... Um, wyprzedził go na ostatnich metrach pięć do jednego. Wow. No, taka niespodziewany artykuł. Bieg ósmy. E, dwadzieścia dziewięć do trzynastu. Pojedziemy sobie może Sternem. I zaraz zobaczymy. Odcinek już ma dwadzieścia sześć minut, więc no trochę sporo. Myślę, że po tej kolejce możemy jak na tą chwilę zakończyć. E, I dla tych fanów, co e, oglądają jakby gameplaye żużlowskie i zapewne znają taki kanał jak Czarny Sport, zainspirowałem się i to bardzo Czarnym Sportem. Mm, jeśli ktoś by rzekł nawet, że to jest plagiat jego serii, no to w teorii się zgodzę, bo nie patrząc jakby robię praktycznie no prawie to samo co on, więc za to chciałbym przeprosić wszystkich fanów kanału Czarny Sport i samego Czarnego Sporta, ale e, może inne wybory będę brał niż tylko on. Na pewno co się zgadza to, że on ma klub jako Wittstock i ja mam klub jako Wittstock.
E, więc za to na pewno chciałbym w tej serii przeprosić Czarny Sport oraz e, fanów Czarnego Sportu, ale po prostu tak jest najtrudniej jakby wybrać. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe. E, jak będziecie, nie wiem, mieli lub sam Czarny Sport napisze, żebym miał coś zmienić, żebym miał zmienić klub, to jak najbardziej to zmienię, bo wiem, że to nie jest najlepszy, najlepsze jakby uczucie, jeśli widzisz, że ktoś robi to samo, co ty. Oczywiście nie mówię, że nie wiem, robię to specjalnie to samo, co Czarny Sport, żeby mieć wyświetlenia czy coś. E, nie, to jest jakby po prostu wybór tego, że mamy klub Wittstock, bo to jest najcięższa rzecz, tylko że chyba Czarny Sport sam się tym sugeruje, bo z tego co wiem, Czarny Sport nie, nie ma, no może nie będę nic się na ten temat już po prostu wypowiadał. Więc mm, tutaj jak najbardziej już przepraszam, w tym odcinku chciałbym to wam powiedzieć. Eee, no i już wygrywamy kolejny bieg. Tam mecz już jest jak najbardziej wygrany, więc możemy go sobie na spokojnie skipnąć. Oj, no teraz zrobimy głupią rzecz, pięć do zera. No czterdzieści. Możemy dać w sumie pojechać yy, tym zawodnikom, a damy Kościelskiemu. pięć do jednego dla Poznania i pięć do jednego dla Poznania. Wygrywamy dziewięcioma punktami. sześćdziesiąt osiem tysięcy na minusie, o Jezu, ale to boli. No... Ktoś bez klubu taki ulala, ten jest dobry. Więc co? Ja wam dziękuję za odcinek. W następnym odcinku się zmierzymy z Krosnem, który jest o wiele lepszy od nas. I pojedziemy również na wyjeździe. Postaram się jutro zrobić dwie rundy. Na razie tak wygląda tabela. Jesteśmy na miejscu czwartym. Ostatni zamyka Rawicz. Więc co? Dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam was do subskrybowania, łapkowania oraz em, komentowania tego filmu. Ja wam dziękuję. Więc to by było na razie. To by było na tyle. Na razie, cześć, pa pa.